Iryna Szuwałowa, poetka nie może pisać o wojnie. Nie ofiara, nie uczestniczka, nie obrończyni, nie obserwatorka, nie osoba postronna, kto w takim razie? Wojna rozdała wszystkim role. Jaka jest twoja? Zatykać dłonią usta? Pisz, pisz. Nietrzymaczka języka za zębami nagle zamilkła, kiedy wydawać by się mogło właśnie czas mówić, ale co powiedzieć, kiedy tam wszystko wokół krzyczy? Wołają syreny, trzeszczą wysokie dymy, piszczą kółka walizek ewakuacyjnych, wyją rozpaczliwie krzywe usta wybitych okien. Ona przysyła wiadomość, obok właśnie huki, latają myśliwce. Ty nie wiesz, co jej odpisać.